Nie mogę ruszyć z miejsca. Miejsce zawładnęło mną całkowicie. Ciągle tylko słyszę skowyt upływającego czasu. Czy powinnam coś zmienić? Tylko co? Plan? Ściany? Czy obcięcie końcówek włosów będzie mi się liczyć? Nie mogę ruszyć z miejsca. Strach przed każdym innym miejscem paraliżuje mnie całą i zjada od środka. To tak, jakby krok naprzód kąsał niczym przyczajona w szuwarach kobra. Dobra. Może lepiej tu zostać. Tu przynajmniej ból jest znajomy. Wiem, u kogo mogę się zadłużyć, a u kogo najlepiej nie pożyczać. I rodzina ciągle ta sama. Co jeśli tam w innym miejscu spotka mnie coś gorszego od tego, co znam? Co jeżeli tam nie będę szczęśliwa?